Osiedle Turzyn w Szczecinie to miejsce, które łączy bogatą historię z nowoczesnością, stanowiąc ważny punkt na mapie miasta. Znane jest zarówno z historycznych budynków, dynamicznie rozwijającej się infrastruktury edukacyjnej, jak i licznych atrakcji handlowych i rozrywkowych. Turzyn od lat kojarzy się z targowiskiem, które było jednym z największych i najważniejszych punktów handlowych w Szczecinie. Dawne targowisko, pełne stoisk z owocami, warzywami, ubraniami i innymi produktami, przyciągało zarówno mieszkańców, jak i osoby z okolicznych miejscowości. Choć dziś jego charakter uległ zmianie, wciąż jest symbolem lokalnego handlu i ważnym elementem życia społecznego. Znaczącym elementem historycznym osiedla jest dawny kompleks przemysłowy związany z wytwórnią wódek, która działała tu w XIX wieku i na początku XX wieku. Jej ceglane zabudowania są przykładem charakterystycznej dla tamtych czasów architektury przemysłowej i przypominają o gospodarczym znaczeniu tej części Szczecina. Turzyn to także miejsce, gdzie wciąż można podziwiać stare kamienice z przełomu XIX i XX wieku, bogato zdobione elewacjami i detalami architektonicznymi. Choć wiele budynków uległo zniszczeniu podczas II wojny światowej, część z nich przetrwała i została odrestaurowana, zachowując ducha dawnego Szczecina. Współczesny Turzyn to także ważny ośrodek edukacyjny. Znajduje się tu Wydział Nauk Ścisłych i Przyrodniczych Uniwersytetu Szczecińskiego, gdzie kształcą się specjaliści dziedzin takich jak biologia, chemia czy matematyka. Na osiedlu działają również szkoły, takie jak Szkoła Podstawowa nr 1 oraz Siódme Liceum Ogólnokształcące, znane z wysokiego poziomu nauczania i różnorodnych zajęć pozalekcyjnych. Na Turzynie nie brakuje także nowoczesnych atrakcji. Jednym z najważniejszych miejsc jest Galeria Handlowa Turzyn, centrum handlowe oferujące liczne sklepy, restauracje i organizujące różnorodne wydarzenia kulturalne. Obok galerii znajduje się park trampolin Fun Jump, który jest doskonałym miejscem dla osób poszukujących aktywnej rozrywki. Trampoliny, baseny z gąbkami i strefy do skakania przyciągają zarówno dzieci, jak i dorosłych. Osiedle Turzyn, choć nie jest typowo turystyczną częścią Szczecina, zachwyca różnorodnością. Historyczne budynki, nowoczesne centra handlowe, miejsca edukacji oraz przestrzenie do rekreacji czynią je wyjątkowym miejscem.
W którym przeszłość harmonijnie współistnieje z teraźniejszością. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Że nasz film się bardzo spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcję. Jeżeli chcecie być na bieżąco z nowymi filmami, zostawcie też dzwoneczek, bo wtedy będziecie otrzymywać powiadomienia. Mam nadzieję, że Wam się film bardzo spodobał. Proszę o piąteczkę albo